Droga społeczności akademicka Politechniki Łódzkiej, z ogromną radością witam się z Państwem w nowym roku akademickim. Pięknie zainaugurowaliśmy go wspólnie z uczelniami zrzeszonymi w Łódzkim Partnerstwie Akademickim podczas uroczystości Filharmonii Łódzkiej. Tym samym rozpoczęliśmy świętowanie osiemdziesięciolecia Politechniki Łódzkiej. To szczególne wydarzenie ma niezwykłą patronkę, profesor Alicję Dorabialską, wybitną chemiczkę, uczennicę Marii Skłodowskiej-Curie. Profesor Alicja Dorabialska to pierwsza kobieta w Polsce, która otrzymała profesurę na uczelni technicznej. Cieszyła się autorytetem i sympatią pokoleń studentów. O niezwykle inspirującym życiu profesor Dorabialskiej można dowiedzieć się więcej z wystawy przygotowanej przez nasze muzeum. Serdecznie zapraszam do jej oglądania w Alchemium. Szanowni Państwo, chciałbym, aby jubileusz uczelni umocnił naszą wspólnotę. Pięknie dziękuję uczestnikom plenerowego zdjęcia, które będzie cenną pamiątką. Przed nami kolejne wyjątkowe wydarzenia i inicjatywy. Już dziś zapraszam na dwa czwartkowe fora kultury poświęcone profesor Dorabialskiej. Ten rok akademicki przyniesie nam wiele szczególnych okazji do świętowania. Na bieżąco będziemy komunikować o obchodach na specjalnej stronie internetowej w w w kropka osiem zero lat kropka p kropka lodz kropka p l, która zostanie uruchomiona wkrótce. Droga społeczności akademicka Politechniki Łódzkiej, życzę radości oraz satysfakcji ze studiowania i pracowania w naszej uczelni. Składam życzenia wszelkiej pomyślności na rozpoczęty rok akademicki. Motto jubileuszu Politechniki Łódzkiej brzmi: z mniejszym lub większym poczuciem odpowiedzialności każdy kształtuje teraźniejszość. Często nawet nie zdaje sobie sprawy, jak dalece stawia fundamenty pod przyszłość. Życzę nam wszystkim, aby te słowa profesor Dorabialskiej stały się inspiracją w codziennej działalności. Szanowni Państwo, zapraszam do świętowania osiemdziesięciolecia Politechniki Łódzkiej, która jest naszym wspólnym dobrem. Życzę wszystkiego dobrego.